Zwalczanie kiełkującego pragnienia i wmawianie sobie, że nigdy mi się nie uda, tworzy w twoim życiu ogrom napięcia. Sednem tej historii jest fakt, że istnieje coś przeznaczone wyłącznie dla ciebie, co znajdziesz tylko wtedy, gdy pozwolisz marzeniu przeciągnąć się przez zasłonę strachu. Cześć! Witam Was serdecznie w piątkowy poranek przed weekendem. Dzisiaj w naszej pomarańczowej teczce fragment mocno inspirujący. Fragment z książki Mel Robbins, Nawyk przybijania piątki. Mel Robbins to jest kobieta, która w branży rozwoju osobistego zrobiła karierę już taką nowoczesną. To znaczy ona zaczęła od publikacji internetowych, to tam zaistniała, nagrywa wideobloga, nagrywa swoje audiobooki, podcasty i napisała również dwie książki. Bardzo ciekawe, bardzo inspirujące. Być może znacie, na pewno część z Was zna jej regułę pięciu sekund, wydaną przez wydawnictwo Galaktyka, i nawyk przybijania piątki jest ciągiem dalszym, jest krokiem um, drugim Mel Robbins, jeśli chodzi o książki, także Galaktyce dziękujemy za te niesamowicie inspirujące, dobre książki. Mel Robbins pisze o swoich własnych doświadczeniach. W tej książce Nawyku przybijania piątki uczy tego, jak pracować nad sobą, nad swoją samooceną, co możemy zrobić, żeby wzmocnić swoją wiarę w to, że nam się uda, co możemy zrobić, żeby nie bać się łapać za wielkie cele w życiu. Ona sama też przeżywała ten strach, ale ma też bardzo ciekawe doświadczenia, którymi się tutaj dzieli. A tak na marginesie, jako zakładka dzisiaj służyła mi taka piękna kartka od mojego przyjaciela Marka. Marku, jeśli mnie oglądasz, bardzo Ci dziękuję. To świetne, że jeszcze w dzisiejszych czasach piszemy sobie takie kartki, patrzcie, ręcznie pisane w pięknej kopercie. Super sprawa w dzisiejszych czasach. Ale wracając do Mel Robbins. Ona w tej książce opowiada historię Edwarda, takiego taksówkarza, który marzy o karierze aktora hollywoodzkiego, ale na razie jest taksówkarzem w Dallas i nie może się zdecydować, żeby wprowadzić jakieś zmiany, więc Mel Robbins rozmawia z nim i jest takim agentem tej zmiany i oto jak kończy całą tę historię.
Wróćmy do Eduarda, pisze, który uświadomił sobie, że nasza rozmowa była właśnie takim sygnałem do działania. Powiedziałam mu rzecz następującą. Znakomicie, Eduardo. Jeśli chodzi o twoją przyszłość, jestem osobą najbliższą temu agentowi, o którym sobie roiłeś. Pracuję w Hollywood, prowadzę talk show i powiem ci prosto z mostu. Nikt cię sam nie znajdzie. Mogę się założyć, że wyobrażasz sobie scenę, jak pewnego dnia podjeżdżasz na lotnisko w Dallas odebrać pasażera, który okazuje się agentem z Hollywood, a on w magiczny sposób daje ci życiową szansę. Takie rzeczy się nie zdarzają. Zamiast niego świat zesłał ci mnie. Dlatego dostałeś kopa w tyłek i brutalną prawdę, o której Mel mówiła wcześniej. Jesteś przekonany, że dopóki siedzisz tutaj za kółkiem, nie stanie ci się krzywda. Mylisz się, bo każdego dnia, będąc w Dallas i wsiadając do tego samochodu, jeżdżąc wśród innych ludzi i tylko myśląc o swoim marzeniu, powoli umierasz w środku. Twój duch się dusi. Zabija cię całe to myślenie, czekanie i negowanie. Jeśli nigdy nie ruszysz tyłka z Dallas i nie zaryzykujesz wyjazdu do Kalifornii, nieważne jak dobrym mógłbyś być aktorem. Choćbyś był nie wiem jak zabawny czy utalentowany, to bez znaczenia, jeżeli nie wejdziesz do gry. Gra nie polega na występowaniu, tylko na podejmowaniu starań, wysłuchiwaniu odmów, próbowaniu raz po raz, bez końca. To jest prawdziwa praca związana z aktorstwem. Teraz albo nigdy. Zrób swój ruch. Chcesz podjąć grę? Chcę, odparł Eduardo. Bosko. Chcę podjąć grę, powtórzył wyraźnie ożywiony. Składam wypowiedzenie i przeprowadzam się do Los Angeles. Za dziesięć lat, jak już zdobędziesz tego Oscara, lepiej mi podziękuj. Podziękuję, odrzekł. Wiesz, co jest w tym dziwnego? Najdziwniejsze jest to, że należę do osób dobrze zapamiętujących tego rodzaju sytuacje. No to tym bardziej pamiętaj o podziękowaniach, bo ja też sobie ciebie zapamiętam. Kilka minut później podjechaliśmy pod hotel. Uścisnęłam go i pomachałam na pożegnanie. Wchodząc do hotelu, wciąż kręciłam głową. Przed realizacją własnych marzeń powstrzymywał go tylko on sam. I u ciebie jest tak samo. Do tej niecodziennej rozmowy doszło dwa lata temu. Zastanawiasz się, czy Eduardo się przeprowadził? Nie wiem. Może nie, może tak. To bez znaczenia. Zrelacjonowałam ci ją, aby pokazać, że każdego dnia masz wybór. Możesz podążyć za głosem marzeń albo z nim polemizować. Zwalczanie kiełkującego pragnienia i wmawianie sobie, że nigdy mi się nie uda, tworzy w twoim życiu ogrom napięcia.
Sednem tej historii jest fakt, że istnieje coś przeznaczone wyłącznie dla ciebie, co znajdziesz tylko wtedy, gdy pozwolisz marzeniu przeciągnąć się przez zasłonę strachu. W każdym marzeniu wartym spełnienia szanse nie będą ci sprzyjać. To jednak nie jest ważne, ponieważ wiem, że jeśli pójdziesz po linii najmniejszego oporu i zrezygnujesz z prób zdobycia tego, czymkolwiek to jest, będziesz żałował do końca życia. Przekonałam się na własnej skórze, że znajdowanie w sobie odwagi do pracy nad ziszczeniem marzeń jest o wiele ważniejsze niż samo ich spełnienie, ponieważ akt próby jest wyrazem szacunku dla prawdziwego głosu własnej duszy. Dlatego nie ma znaczenia, co przydarzy się Edwardowi, jeśli już trafi do Los Angeles. Ważna jest jego wiara w siebie, która zmotywuje go do przeprowadzki. Ważne jest zaufanie pokładane we własnych możliwościach oraz odporność, jaką może zdobyć jedynie dzięki przekraczaniu granic i podejmowaniu ryzyka. Teraz zaś liczy się to, co ty zrobisz z opowieścią o Edwardzie. Masz swoją wersję przeprowadzki do Kalifornii, a ja swoją, uruchomić podcast. I dlatego potrafię zrozumieć jego rozterki. A gdy już uda mi się z podcastem, zapewne pojawi się nowa rzecz, nad którą zacznę znów główkować ze strachu przed podjęciem próby. Pojawią się ludzie, którzy wzbudzą moją zazdrość. To wszystko tylko objawy strachu i zablokowanej inspiracji. Syndrom ptaka zamkniętego w klatce. Można go uwolnić jedynie działaniem. Na tym polega gra zwana życiem. Nie wahaj się więc, tylko graj. Wytrzymacie jeszcze chwilę? Posłuchajcie. Sądzę, że do tej rozmowy doszło nie po to, by Eduardo przeprowadził się do Kalifornii, lecz po to, abym zyskała przykład, którym będę mogła się z tobą podzielić. Przykład oczywisty, zrozumiały i pozwalający tak łatwo odnaleźć się na miejscu tego młodego człowieka, że na wieść o jego zaniedbaniach można wręcz, namaca- wręcz namacalnie czuje się własny smutek i złość. Może jego opór i strach są darem, którego potrzebujesz, by obudzić się na własne pragnienia. Mam nadzieję, że kiedy teraz siedzisz i tak jak ja wtedy złościsz się na Edwarda, myślisz też o własnym strachu, który powstrzymuje cię przed działaniem. Nic nie robienie jest jakąś decyzją. Jest nią też czekanie. Obawiasz się, że pogoń za marzeniami wystawi cię na ryzyko. Mylisz się. Największym ryzykiem zawsze jest nierobienie niczego. Bo nawet jeśli ci się nie uda, zawsze możesz wrócić do tego, czym zajmujesz się w tej chwili. A z badań naukowych wynika, że po takim fiasku przy kolejnej próbie będziesz mieć dwukrotnie większe szanse na sukces. Jest w tobie coś z Edwarda.
Masz marzenie, o którym myślisz bez przerwy. Gdy prowadzisz samochód, stoisz pod prysznicem, siedzisz przy biurku, słuchasz tej książki, zmywasz naczynia czy wyprowadzasz psa na spacer. Tak jak Eduardo, tylko zastanawiasz się i czekasz na idealny czas albo na kogoś, kto cię odkryje bądź udzieli pozwolenia na działanie. Czekasz, aż wszystko perfekcyjnie się ułoży, na gotowość. Całe to czekanie zabija twoje marzenia. Pragnąc nowej przyszłości, działaj zgodnie ze swoim pragnieniem. Zrób pierwszy krok, bez względu na to, jak bardzo się boisz. Mocne słowa Mel Robbins z nawyku przybijania piątki. Jest tutaj dużo pięknych historii. Ja mam wielką ochotę zrobić kiedyś taką dłuższą audioinspirację i przeczytać wam cały fragment, cały rozdział jeden z tej książki. Piękną historię tego, jak Mel zakochała się w pewnym obrazie i co się zaczęło, zaczęło dziać później. Mam nadzieję, że wydawnictwo Galaktyka nie będzie miało mi za złe, jeśli przeczytam kiedyś cały rozdział. A powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie? Czy wytrzymacie audioinspirację, która będzie trwała piętnaście minut? Czy to by był dobry pomysł? Napiszcie coś w komentarzach, ciekaw jestem. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszą audioinspirację. Mam nadzieję, że rozbudziłem w was to marzenie, które każdy z nas w sobie ma. Każdy z nas ma te myśli, prawda? Coś by było genialne, gdyby się udało. Tylko żeby się udało, musimy postawić pierwszy krok, musimy zacząć coś z tym robić. To jest wspaniały, wielki temat, który dotyczy każdego z nas, choćbyśmy nie wiem, jak bardzo się tego wypierali. Dlatego bardzo mnie poruszył ten fragment z książki Mel Robbins i dlatego musiałem wam go dzisiaj przeczytać. Może zainspirujesz tym fragmentem kogoś jeszcze. Wyślij, jak zwykle, podziel się i mam nadzieję do usłyszenia po drugiej stronie weekendu. Na razie, cześć.